Siema, z tej strony Pandix i dzisiaj jesteśmy z...
Like Max.
Max jest nowy na kanale, więc musicie zostawić łapkę dla Maxa.
No.
Max chyba będzie zadowolony.
No, będę.
I napiszcie jakiś miły, ciepły komentarz dla Maxa.
No. Należy się.
No bo Max z daleka przyjechał i przyjechał tutaj ze mną nagrywać.
Dobra, jedziemy.
Więc szacun.
Dobra, chodź.
Dobra,
Na remizę może.
ja gram Jessie.
O!
W ogóle będzie opening z 20 skrzynek i niedługo będziemy Megaboxa otwierać wreszcie.
Tak, będziemy mieli opening na Megaboxa.
Już się jaram, ale pewnie będzie 5 rzeczy.
Tak, ale będziemy mieli skrzynki do tego i może coś drobnej skrzynek.
I to będzie słabe. No ja mam 10, będę miał na jakieś 15.
A ja mam tylko dwie. A ja
Dobra, gramy, nie gadamy.
No.
Zostawcie łapkę w górę i suba.
Tak. I nie zapomnijcie o komentarzu.
Dokładnie.
Jessie jest w tym dobra, że rozwala skrzynki w dwie.
Podwójnie. Potrójnie w sumie. O nie, internet!
No.
Pomocy! Internet, poczekaj. O, dobra. O no nie, no co jest? Muszę na danych komórkowych grać. Dobra, już będzie chyba lepiej. Nie będzie tak ścinało.
Ja nam tutaj skrzynki zbieram, ale już nie będę zbierał, bo tutaj ten...
A wy razem gracie czy osobno?
Kurde.
Uciekaj, uciekaj. Niszczę ją. Kurde. Uważaj!
Nie, to...
Uciekaj!
Nie mogę.
Chodź! Nie, ja uciekam.
Ale bula zabiłem, ja.
6 cubów mam.
Bombami swoimi bula.
Geniusz zginął.
Mhm.
<laughs> Geniusz.
Będę miał 0 power cube'ów, ale to nic, bo szybko je nabijemy, jak zawsze, bo jesteśmy niby tacy prosi. Chyba. Piszcie w komentarzu.
Chyba. <laughs>
O Trzecie miejsce, dobra, spoko. Weźmy się. O, to z robotami jest!
O nie, bot, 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 bot. Uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Nie, już się na mnie uwziął.
Dobra, dobra. Dobra. Drugie miejsce.
Niszcz bota.
Próbuję.
Dobra.
Dobra, 17?
Nie ma co.
Co? O kurde. No, słabo, słabo.
Szybko, wieżyczka.
Dobra, dobra, dobra. Jest, 3 power cube dostaliśmy.
Nie! Internet!
Jest!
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 Wygraliśmy wreszcie.
Wygraliśmy! Ja nie mogę!
Ale to prawdopodobnie może być przez to, że mi internet zlagował. Bo nie wiedzieli, o co chodzi. Zatrzymali się, nie uderzali mnie.
Ja nie mogę.
O, mam 11 skrzynkę i zaraz będzie Big Box. Z alei.
Co?
No.
Naprawdę?
No serio.
O Boże.
Dobra, gramy jeszcze raz.
I od tego <laughs> będzie już mega box. Dobra, gramy, ja zaraz będę miał trzecią.
Co, rangę?
Nie, trzecią skrzynkę.
A. Tam jest skrzynka i tu.
No.
Więc na to lecimy. O matko, znowu internet.
To weź komórkowy.
No halo. No wziąłem właśnie. Dobra. No nie! Szybko! Ej, ja jestem offline na chwilę.
Dobra.
Muszę szybko dojść. O, dobra, jestem. O, jest bot. Bo był głos.
Do atak. A później wziąć mi bula?
O, tu jest spam. Ja sobie trochę ulta.
A, ale to może być podstawa, nie. To by nie było podstawa, że zginęła, co nie?
No, raczej nie. No chodź tu, Shelly. O, tam jest skrzynka, ale kurde, już jest.
Co się boisz? Tylko zginiesz.
<laughs> Tylko zginiesz! Ej, uciekajmy od bota. Bo bot się na nas
Uwzie?
uwzie. Właśnie chciałem to powiedzieć.
O nie, no kurde, zabił naszego bota. O kurde, prawie we mnie trafił.
Kolejny bot.
Ej, wziąć mi zaraz Piperkę?
No. O nie! Już się na nas...
No dlaczego na mnie?
Uciekamy, uciekamy!
No
Co ty robisz?
na mnie się kurde.
Chodź, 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 chodź! Patrz to, patrz. A może jednak nie patrz.
Co jest?
Zginęliśmy.
Ameba. Ameby społeczne najgorzej.
Kurczę, no nie, -2.
Dobra, wezmę Piperkę, okej?
A ja będę ciągle Jessie grał.
Wziąć mi Piperkę?
No. Ej, może ja wezmę Broka.
O Boże, ja się trochę boję nią grać.
Czemu?
Nie no, ale ona jest dobra.
A którą masz rangę?
Nie wiem. Muszę zobaczyć. Chyba ósmą. No ósmą.
Ha, zabrałem ci.
Ósmą.
Ósmą? No to tak nie za bardzo. O, tu możesz od razu snajpić.
Ale go zesnajpiłem. Dlaczego mi zabrałeś?
Wow!
No kurde.
No nie!
I mam jeszcze tamtego zesnajpić?
No nie! Dawaj na tego Poko! No nie, jaki gość w ogóle!
Zabrał nam dwa power cube'y.
O nie! Ja mam ulta, ale muszę uciekać.
No kurde.
No nie! Jaki głupek w ogóle!
Ja mam ulta.
Dobra, uciekamy, bo się respi.
O Jezu! Noob.
Noob! No bo to jest noob! Haha, haha.
Nie! Ja jestem noobkiem, bo zaraz zginę.
Tamten się leczy.
Bum. K, szakalaka bum bitch. <gasps> Kurde! Nie no, Poko mnie bardzo denerwuje.
Ło! No nie, ale ten Poko jest kozacki w ogóle.
Ale no.
Uważaj!
Alfa Romeo.
<laughs> Od razu zniszcz. Wow, ja uciekam.
Nie! Dobrze, że uciekłem.
No nie, ten noob.
No zostawcie nas, no kurde, Poko walony.
Co ty Dobra, i tak byś zginął.
Na nas, kurde, się wzięli.
Minus 3, nie bierz Piperki, bo nie umiesz nią grać.
To jest trudne. Dobra, wezmę Colta. A ty weź Poko.
Watch out, here I come. Let's get this party started. Let's get this party started.
O Boże, jakie echo.
No.
Shutdown.
Let's rock.
On ma taki śmieszny głos. Poko, co nie?
No.
Ja lubię Coltem grać, bo on ma taki zasięg trochę duży.
I ma mega dużo HP.
No.
Znaczy, dużo zadaje.
O kurde.
Tam jest Piperka. Więc może się nie rzucić. O nie, tu jest bot, uciekajmy. Jak najdalej, chodź. Nie bij, nie bij. Chodź. Żeby na nas się nie uwziął. No co ty robisz? Jezus Maria, zaraz zginiesz. Ło!
Ło.
Prawie cię zesnajpiła. Ej, tu mogę czekać na nią. Ej, tu mogę się kampić. Chodź, chodź. Chodź do mnie.
Kurde.
Still friends.
Wow, ale tam wieżyczka będzie nawalała.
Wow, dude.
Wow!
Uhuhu. Uważaj na miny. Tu są.
No wiem.
Nie wchodźmy do krzaka, chodź. Tam jest Penny. Będzie mnie nawalała.
No nie.
Więc słabo. Chodź na nią. Chodź na nią, chodź. Kurde! Uciekaj. Matko, znowu zginąłeś.
Nie. Mam 3 skrzynki.
Dobra, ja wezmę mojego.
Ja wezmę bula. Okej?
No, ja spróbuję.
On szybko skrzynki po prostu rozwala. Ja dlatego go wziąłem.
Ja następnym razem wezmę bula.
Napiszcie w komentarzach, ile mogę dzisiaj skrzynek nabić. Pan Dix?
No.
Ile ja mogę skrzynek nabić zaraz? O nie, no!
Nie wiem w sumie.
Kurde! Dobry. Pan Dix.
No.
Tam już jest zajęte.
Gdzie ty biegniesz po tego cuba? Matko bosko. Wow! Ale to było dobre. Ja mam ulta jak coś.
Ale dobrze, że uciekłem. Co nie?
No. Trochę mało mamy tych cubów.
No nie tylko my, no. Dobra, zaraz my ich pociśniemy. Ja na blisko, ty na... Ty taki wiesz.
Ja na daleko jestem.
O Boże, jak zginąłem.
Wow! Prawie mnie zabił. To było złe.
Mam prawie ulta.
To było złe. O nie, on ma ulta, a poza tym do niego kolega zaraz wyjdzie.
Mam prawie ulta. No dawaj, no chodź tu Roza, bo chcę na tobie nabić ulta. A na robocie mogę nabić ulta?
O nie, to jest bot. Nie możesz. Też próbowałem. 4 drużyny w ogóle.
Jest, mam ulta, wreszcie nabiłem.
Zapomniana. <laughs>
Zapomniana para. Ło.
Ło! To było dobre.
Ło, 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 ło.
Uuu! Mamy cuby.
Ja no.
Dobrze.
Tak dużo.
Ta, sojusz. Trzy drużyny zostały. Jaki lol.
Kurde no.
No nie, bot jest. Najgorzej.
I to jeszcze na nas.
Nie, na szczęście nie.
Ale ją zabiłem.
Ja lecę po cuba. Albo dobra, nie.
Nawet tego Dajna, Dajna, Dajna!
Uuu!
Ale tak dużo tych klubów.
Dobra, dobra, dobra. Jo.
Jest, zabiłem go jeszcze. To było dobre.
Lecę. Lecimy.
W ogóle włączę muzykę. Bo tak dziwnie się czuję bez muzyki.
Kuba Wojewódzki.
Co?
Kuba Wojewódzki. Ej, otworzysz mi te trzy skrzynki?
Daj, ja ci otworzę.
Nie.
Dobra, otwieraj.
A otwierać?
Dawaj.
Dobra.
Nic. Dawaj. A ja... O 3 gemy.
3 gemy.
A ile masz?
21.
No to zaraz będziesz miał skina.
Wiem.
A kogo chcesz?
Shelly. A weź ty sobie otwórz.
Ja robię opening.
No ja też chciałem.
Na odcinek.
Dawaj do tego.
Nie, to wszystko ma być na opening. Wszystko.
O, no weź, ja musiałem to otworzyć.
No ja mam 11 aż.
A ja mam 3, chociaż coś.
Jeszcze 4.
No dlaczego mi nic nie wypadło, no chociaż jakaś legenda.
No nie wiem. Mi też pewnie nic nie wypadnie. Chociaż fajnie jakby była Piper lub Pam.
A ja mam gorzej niż ty, bo ja mam 21.
Jak?
Ja mam mniejsze szanse, patrz. Ja mam, patrz.
Ale masz więcej ich.
No tak, ale patrz. Z Megaboxa legenda 816.
A ja?
Mityczny 2496.
A ja mam z Megaboxa legendarny, no, mityczny 2004, no 2500.
1104. Ale dobrze, że otworzyłem, bo mam teraz X2 też. Gramy z...
Bardzo duże szanse mam ogólnie na mitycznego. Bardzo duże. A pewnie teraz mi się Karl trafi. Więc fajnie.
Ja mam bo...
Zobaczę, na ile jest bardzo rzadkiego. No, teraz mi się Karl trafi.
A znowu jakiś legendarny trafia.
Jeden. <laughs>
Dobra, dalej gramy.
Dobra, gramy.
Ojej.
Co jest? Dobra.
O, jeżeli bym miał 1000 x2, tych x2,
Jakie X2? Nie idźmy na nich.
no takie ten, udwajacze żetonów.
Uważaj na bota, uciekamy. Ej, pomóż!
Jestem na blisko. No kurde, Kuba Wojewódzki, no. A jeżeli bym się nazwał Kuba Wojewódzki? Dobra, dawaj jedną teamę teraz zgarniemy.
Wow! Ale to dobre.
Dawaj go! Zgarniasz jedną teamę. To znaczy my. No nie.
No nie!
Ja nie mogę, no.
Jezu, uciekaj!
No kurde.
Ło! Muszę się schilować. Chodź, nie ma sensu.
Kurde!
Uważaj, tu są miny.
Wow.
Kurna.
Dlaczego nas nie uleczy?
<laughs> Masz fartę, że on nie ma tego. W ogóle, no, Star Powera takiego, że jak ultem się leczy, to nas zadaje też. Bo on ma takiego Star Powera. O nie, bot! No chodź. Ła!
Piper, Piperone, Piper.
Ale noob.
No tak, ale teraz ma większe szanse nas zabić. O kurde, jaki Poco dobry. Dobra, teraz Poco są tacy dobrzy. Te ludzie, którzy mają po co, jaki nob, jaki nob.
Dobrze! Wow!
Jeszcze sojusz prosił. Nie no.
Gdzie ty polazłeś, Matko Bosko?
Aguero, no. Nie no.
Nie.
Aguero. Kurde.
Ona mnie zabije, patrz.
6, 3, 2, 1. No kurde, dobrze leczyłem.
Łatwo było na pewno.
No.
I tak, i tak by mnie zabiła. Z daleka też byś mnie zesnajpowała i to jeszcze szybciej.
A ile mój kolega ma? 5940. I ma Spike'a.
Give me a beat.
Polskie elity. Ale on ma farta. Jacy farciarze mają legendy. Co nie?
No.
Ja nienawidzę patrzeć, kiedy ktoś trafia legendę. A ty nie. Co nie? To trochę wkurza.
Like whatever.
O. <laughs> Boss! Zabiliśmy bossa.
O kurde.
<laughs> Taki to nie był boss raczej. O, tam jest boss, uciekamy.
Dobra, potem wezmę Bulla. W ogóle to jest dłuższy odcinek.
O kurde, uciekamy stąd.
To jest dłuższy odcinek tak trochę, dlatego że prawie 19 minut.
Szyszka. Bo.
Zaraz 19 minut będzie. O, na tego Colta bym się rzucił.
Like whatever.
O, mam ulta, to dobrze. Tyle co dobrze.
A ty mnie możesz
Wow! Uciekamy.
wyleczyć.
Nie będę się leczył.
Tylko ulta znam. O, bot grał. A to jest bot.
Ej, dawaj, będziemy tak chodzić wokół. <laughs>
Albo dawaj, będziemy kampić.
Nie, nie ma sensu. Będziemy tak łazili i walczyli z innymi. Patrz. O, z tym bossem na przykład.
Nie. Nie przegramy.
A może nie.
Chyba nie.
Ła!
Ale mają ładnie.
Ale urwał. Na blisko tego Colta muszę. Nie idź! Zginiesz! No właśnie.
Ale bym chciał zaraz mieć, wiesz co?
Not cool.
Ja bym zaraz chciał mieć strasznie
Zginąłem.
I'm bailing.
tego. Na bólu ten. Jak to się nazywa?
Skina? Rangę?
Nie.
Moc?
Mam dobrą moc. To wtedy bym jakby był zły.
Ja se gram teraz Bullem. Ty masz 15 rangę na Bullu? A ja na Bullu mam 18. Dobra, dawaj, zmieniaj.
Na kogo? Na Shelly?
No, nie wiem.
Let's go get him.
O, tu już ktoś był. O nie, tu już są.
Ona jest prawie taka sama jak Bull. No kurde!
Ło! Uciekaj! Ja uciekam, ja ginę chyba.
Nie.
A może jednak nie.
O kurde.
Ale na blisko z taką Shelly, która ma 5 cubów, nie wygram.
Nie!
Kurde, mogłem uciekać, matko. Jeszcze straciłem 4 aż. Dobra, będziemy kończyli odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba. Więc ja się z wami żegnam, pożegnaj się.
Siemka.
No, pa.